O, no. <laughs> Widzicie, co się dzieje?
Cóż takiego, Aniu?
Ta kobieta, nawet jeżeli jej nie ma, zatruwa nam życie. No ale ja sobie już z nią dzisiaj porozmawiam.
No, nie sposób odmówić ci racji, ale akurat my z Błażejem musimy zaraz wychodzić, bo on musi dzisiaj być wcześniej w szkole.
Tak, a co się stało?
Nic, mam testy sprawnościowe, no nie mogę się spóźnić.
Tak, o żadnym spóźnieniu nie może być mowy. Nawet powinieneś być trochę wcześniej, żeby się przygotować.
Błażej, weź kanapki. Trzymam kciuki.
Słuchaj, ty zamierzasz przeprowadzić z panią Kaczorek zasadniczą rozmowę?
Absolutnie.
Ja nie neguję konieczności jej odbycia, ale mam do ciebie prośbę. Nie daj się ponieść emocjom.
A twoim zdaniem ja daję się ponosić emocjom? No nawet jeżeli jestem trochę impulsywna, to zapewniam cię, że ja umiem rozmawiać z personelem.
To dobrze. Bardzo dobrze.
O.
O, dzień dobry.
Dzień dobry, pani Mariolu.
I do widzenia.
Punktualna jak zawsze. Zapraszam. Pani Mariolu, muszę z przykrością zauważyć, że pani pojawienie się w naszym domu komplikuje i zaburza nasze życie rodzinne.
Nie rozumiem.
Bo to nie jest w naszym stylu. To jest absolutnie niedopuszczalne, żeby szpiegować własne dziecko.
A, ma pani na myśli te pieniądze. No pani Aniu, w dzisiejszych czasach to...
Ale czasy nie mają tu nic do rzeczy. Ja ufam mojemu dziecku. Było mi naprawdę wstyd, że musiał się przed panią tłumaczyć z tego, co robi z własnymi pieniędzmi. I zapewniam panią, że taka sytuacja nie może mieć miejsca w naszym domu. Absolutnie.
Chce pani rozwiązać umowę?
Więc pani też uważa, że to jest najlepsze rozwiązanie.